Teraz będą prawdziwe ferie!
W górach to co było?
Bez babci to nie ferie! Kocham cię, babcia!
Moje Januszki kochane, co wy żeście temu dziadku robili? Chucherko maleńkie. W piwnicy go trzymaliśmy.
Mhm.
A Dżanetka gdzie? Jeszcze nie gotowa? Jeszcze jej nie wypuściliśmy. Dżaneta! Dobra, muszę kończyć, bo babcia po nas przyszła, no. Będziemy u niej cały tydzień. No, będę mogła się zrywać co wieczór. Ona jest głucha. Wszystko im spakowałaś, bo nie będę się wracać.
A mogę wziąć rower?
Zima jest, przypominam. Jaka zima? Wiosna już jest, na działkę pojedziemy, bo rozpoczęcie sezonu u nas w tym tygodniu. Ognisko będzie. Mamo, ludzie na nartach jeszcze jeżdżą. A, dupą po trawie chyba, jak śniegu już nie ma. Ja rowerem jeżdżę.
A będziemy się kąpać?
W wannie. No morsują jeszcze. Ale my poczekamy.
Szkoda.
No to gdzie ta Dżaneta? Punktualność to ona ma po ojcu. Staszek. Puh. Jestem. Tylko grzecznym mi tam proszę być i pilnować się babci. Zawsze, mamo. A, miałam mówić, żeśmy z ojcem zamontowali kamerę i czujkę ruchu, bo sąsiadowi ukradli akordeon z piwnicy. Niebezpiecznie się robi. Ale w domu? No na drzwiach wyjściowych. Tak alarm wyje, że zimnego z grobu podniesie.
Ekstra jak detektywi.
Do zobaczenia za tydzień, Dżanetka.